Przejście Brześć-Terespol czy Brześć-Małaszewicze to jest najważniejsze przejście na wschodniej granicy Unii Europejskiej. Tak ogromna infrastruktura, bo Małaszewicze to jest 200 km torów na 300 hektarach, to już jest ogromny port suchy, a po przebudowie będzie jeszcze większy. Małaszewicze wychodzą naprzeciw tej inicjatywie Jedwabnego Szlaku. One są najkrótszym, najszybszym, najsprawniejszą drogą jak najszybszego dostarczania towarów do Unii Europejskiej. Warto to podkreślić, że dzisiaj, jeżeli dalej ta globalizacja będzie postępowała, to myślę, że niezależnie od wielu innych inicjatyw to będzie ciągle główny element i główny szlak dostarczania tych towarów do Unii Europejskiej za naszym pośrednictwem. Jest to też wyzwanie, ponieważ w międzyczasie bardzo podrożały jachty morskie, bardzo wydłużyły się czasy załadunku i dowozu, także to tym bardziej podnosi znaczenie tego środka transportu, jakim jest kolej, a myślę w przyszłości też i droga, być może dla autonomicznych ciężarówek.
Obserwując to, co się działo przez ostatnie lata, od tego 2017 roku, można powiedzieć, że rok do roku był wzrost około 30% wielkości tej pracy przewozowej. Więc praktycznie bez tych terminali, tu w tym rejonie przeładunkowym Małaszewicze, tych terminali kontenerowych, byłaby niemożliwa jak gdyby realizacja tej wymiany na tak jakościowym poziomie i na takim poziomie ilościowym. Nie mogę nie wspomnieć tutaj również, że nie tylko transport intermodalny czy kontenerowy jest tutaj obsługiwany, bo w tym rejonie jest ponad około 20 terminali, natomiast te pozostałe obsługują masę innych towarów. Poczynając od gazu, węgla, poprzez produkty naftowe, czyli olej napędowy, parafiny, materiały budowlane, płyty meblowe, no, drewno, stal, szereg różnych towarów, które są przeładowywane i to też ma znaczący wpływ na to, że te terminale, które tutaj funkcjonują, one się rozwijają z roku na rok, więc potrzebują coraz więcej pracowników. I ta tendencja, tak jak mówię, z roku na rok, od tego roku 2017 jest znacząca. Myślę, że jak najbardziej jest zasadne, żeby w celu jeszcze większych możliwości przeładunkowych terminali umiejscowionych właśnie w tym rejonie przeładunkowym Małaszewicze, tak go nazwę, jest bezwzględna potrzeba po prostu modernizacji infrastruktury kolejowej, aby sprostać tej zwiększonej wymianie handlowej, która najprawdopodobniej nas czeka.
My, kolejarze, zrobimy wszystko, aby przepustowość w tym miejscu była jak największa i aby jak najwięcej pociągów z Chin, z Azji mogło przejeżdżać przez Małaszewicze, a następnie trafiać bezpośrednio do krajów Europy Zachodniej. Z jednej strony jesteśmy oczywiście beneficjentem faktu, że Chińska Republika Ludowa, mogę powiedzieć to, postawiła na Małaszewicze, ale z drugiej strony jesteśmy również odpowiedzialni za powodzenie tego projektu. I odpowiedzią państwa polskiego na ten gest ze strony naszych chińskich przyjaciół jest decyzja o budowie parku logistycznego w Małaszewiczach, co nastąpi już wkrótce. Przedsięwzięcie, którego skutkiem będzie czterokrotne zwiększenie przepustowości Małaszewicz. Liczymy, że wokół tego stelaża, jakim stanowi układ torowy budowany przez Cargotor, powstanie ponad 20 nowych terminali przeładunkowych. Powstanie nowa rzeczywistość gospodarcza tutaj w Małaszewiczach, tutaj w województwie lubelskim. Jaki jest koszt tego? Niebagatelny, szacowany według cen bieżących, wyniesie on ponad 700 milionów euro.